Saliemiec B. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Epiktetem z Hierapolis. Zanim wyruszymy w drogę, przypomnijmy. Subskrybujcie, polecajcie, komentujcie treści z naszego kanału. Niech filozofowie nie tylko sięgają gwiazd, ale stają się nimi. Epiktecie. To już nasz piąty wspólny spacer. Czym chciałbyś nas dziś zaskoczyć? Co masz nam dziś do powiedzenia? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Epiktetowi z Hierapolis. Bez względu na to, co się stanie, w mojej mocy jest obrócić to na swoją korzyść. Brawo, Epiktecie. Właśnie takiej sentencji dziś potrzebowałam. Takie zdanie mógł wypowiedzieć jedynie człowiek z głęboko rozwiniętym wewnętrznym poczuciem kontroli, po angielsku internal locus of control. Człowiek wierzący, że to jego działanie, a nie zewnętrzne okoliczności mają decydujący wpływ na jego życie. Sięgnijmy po przykłady z popkultury. Pewnie pamiętają Państwo zdeterminowanego Rockiego Balboa, granego przez Sylwestra Stallone, który na przekór wszystkim i wszystkiemu dzięki wysiłkowi i samozaparciu osiąga sukces, zwyciężając nad sobą. Albo Forresta Gumpa, który pomimo swoich ograniczeń potrafił wycisnąć z życia to, co najlepsze dzięki swojej prostocie, szczerości i dobroci serca. To ich właśnie miał na myśli Epikur, to znaczy <laughs> miałby na myśli, jeśli żyłby w naszych czasach. Powtórzmy. Bez względu na to, co się stanie, w mojej mocy jest obrócić to na swoją korzyść. Epikur twierdzi, możesz wszystko obrócić na swoją korzyść. Brzmi naiwnie, prawda? Ale życie udowadnia, że naprawdę tak może być. Kiedyś już padło podczas naszych spacerów nazwisko austriackiego psychiatry Viktora Frankla, więźnia obozów koncentracyjnych, który swoją postawą udowodnił, że człowiek wyposażony jest w zdolność nadawania sensu i wartości wszystkiemu.
To jest dopiero prawdziwa sztuka. Obrócić na swoją korzyść coś, co nas niszczy, traumatyzuje, co nas ciągnie na dno i powoduje ogromne cierpienie. Jeszcze raz. Bez względu na to, co się stanie, w mojej mocy jest obrócić to na swoją korzyść. A teraz garść refleksji lżejszego kalibru o podobnym wydźwięku jak sentencja Epikteta. Jeśli życie rzuca ci kłody pod nogi, zbuduj z nich tratwę. Lub kiedy życie daje ci cytryny, zrób z nich lemoniadę. Lub jeśli życie daje ci słabe karty, przerzuć się na szachy. <laughs> Powtórzmy. Bez względu na to, co się stanie, w mojej mocy jest obrócić to na swoją korzyść. Kończę swój spacer z Epiktetem. Rachmiet, spasiba, thank you, do widzenia, Epiktecie z Hierapolis. Dziękuję, że przypomniałeś mi, że czasem nawet z piasku można ukręcić bicz. Halo, halo. Na końcu, jak zwykle, ważne ogłoszenie. Prosimy o lajka, żeby nasz kanał rósł w siłę i miał coraz większe zasięgi. Pomóżmy mądrym ludziom być gwiazdami. Do zobaczenia.